Trójkę wybierz.
Czego tak napierdalasz?
Siema, siema, o tej porze.
Dzień dobry z 10. Poznajmy naszych gości.
Czuję, że dzisiaj będę ruchał.
Czy cycki mają kości?
Co kurwa? Jestem Messi.
Okazało się, że Messi jest jego najlepszym kumplem.
Tata, kupa!
Zesrałem się.
Polisz?
Leroy Merlin dla domu.
Aha, i?
Przekręć.
Biorę.
Nie dla psa!
R służy do jazdy do tyłu!
Od tyłu.
Stary robił.
To peleryna
Jedyny w swoim rodzaju rekwizyt.
No, także z pozdrowieniami dla
Alkoholiki!
Podlasia.